Witam. Kilka słów odnośnie zwiedzenia, kilka słów odnośnie odejścia z Kościoła i od prawdy. To, panie Rafale, ja nie, nie lubię, nie lubię za dużo pisać, bo mam korektory i takie różne, nie mam polskiej czcionki, stąd jak więcej piszę, to później wychodzą rzeczy, których się nie rozumie i też dostaję sygnały, że ludzie, niektórzy nie rozumieją, o co mi chodzi, bo po korektorach, bo mi wychodzą z angielsz, z polskich słów podobnych do angielskiego. Jak na przykład chcę napisać się, to mi wychodzi sin, prawda, albo si, więc po prostu wolę odpowiadać, niż żeby później były jakieś teksty niezrozumiałe. Przyznaje pan, że Duch Święty pana wyprowadził z Kościoła, że pan opuścił Kościół z miłości do Chrystusa. Proszę pana, wie pan, na czym polega sztuka oszustwa o szatana? Wie pan, jak wykończył pan, jak szatan wykończył Ewę w ogrodzie? Czy rzeczywiście Bóg powiedział? Zasiać wątpliwość i pójście za tą wątpliwością, wchodzimy na drogę przegraną. Je, Jezusa szatan w ten sam sposób chciał załatwić, też Pismem Świętym, nawet mu cytował. Tylko Jezus, no, odciął go, nie, nic nie wskórał szatan. Ale szatan wzbudza w nas wątpliwości. Czy ten wafelek to Jezus? Czy trzeba iść do spowiedzi, do księdza? Czy dał im władzę odpuszczania? Nie. To tylko Bóg może. No jak to wafelek? Nie, to jest przenośnie, to jest duchowe. A Jezus dał apostołom władzę odpuszczenia grzechów. Jest to wyraźnie czytane, tylko że wy wykręcacie. Szatan potrafi wykręcić prawdę i zrobić to w taki sposób, że wykręcona prawda dalej, pozornie, ale pozostaje jakby prawdą. Co pan powie o tysiącach, dziesiątkach tysięcy protestantów, którzy przechodzą na katolicyzm? Pastorów protestanckich tu w Stanach. I też mówią, że prowadzi ich Duch Święty. Więc gdzie Duch Święty według pana prowadzi? Do kościoła, z kościoła. A jak wśród protestantów, to gdzie? Do zielonoświątkowców, do pastora Chojeckiego, do luteranów, do, do kalwinistów, do innych, którzy się kłócą między sobą, bo mają sprzeczne poglądy?
Czyli według pana to jest tak. Duch Święty wy, wyprowadził pana z kościoła. No skończył panu zielonych, a jak Duch Święty wyprowadzi kogoś i skończył pastora Chojeckiego, który tępi zielonych, to i pan, i ten, który skończył u pastora Chojeckiego, jesteście pod wpływem Ducha Świętego, tak? Mimo to tak, bo wyprowadził was, bo to jest taka logika chociażby pastora Chojeckiego, tutaj panu przedstawię. Tylko żeby wyjść z kościoła katolickiego. Pastor Jankowski podobnie, tylko by wyjść z kościoła katolickiego. A co się dzieje z ofiarą, znaczy z tym, który odchodzi po wyjściu z kościoła katolickiego, to już nie jest istotne. Duch Święty go oświecił, bo opuścił wielki, śmierdzący Babilon katolicki. A to, czy on będzie wierzył w przeznaczenie, czy w inną sprzeczną Ewangelię, to już jest nieważne. Duch Święty go oświecił, bo wyszedł z kościoła. A gdzie trafił, to już jest tyle ważne, co zeszłoroczny śnieg. Bo trafi do jakiejś sekty, ale już jest zbawiony, już jest uwolniony z Babilonu. Tak? Więc jak Duch Święty panu, pana zdaniem działa? Że wyprowadza i prowadzi ten sam Duch Święty do ludzi, do różnych kościółków, kościołów, zborów i, i tak dalej, którzy mają sprzeczne poglądy? I to jest jeden Duch Święty, tak? Poza tym, jak Duch Święty, który został dany Kościołowi w dniu Pięćdziesiątnicy, by prowadzić do prawdy, może wyprowadzić człowieka od prawdy i wpuścić w kanał w jakiś kościół, który ma sto lat? Czy pięćdziesiąt, czy trzydzieści, czy nawet czterysta. Jest to absurd. Jak Duch Święty, który jest Duchem Prawdy, może komuś powiedzieć, że Kościół katolicki przestał być wiernym Bogu i ja, skoro ten sam Duch Święty mówi, jest napisane, że Kościół będzie trwał aż do skończenia świata i bramy piekielne go nie przemogą. Więc jak może powstać w, w człowieku pod wpływem Ducha Świętego koncepcja, że Kościół założony przez Chrystusa przestał istnieć, albo no istnieje, ale jest, jak Pan daje do zrozumienia, popadł w herezję i w niewierności i to są wasze teorie. Generalnie, wasze, mówię, protestanckie. Więc co, potrzeba było założenia innych kościołów? pięćdziesięciu tysięcy? I to zrobił Duch Święty, więc plujecie Duchowi Świętemu w twarz, bo on nie jest podzielony. Szatan dzieli, rządź i dziel, tak? Więc protestantyzm najpiękniej ukazuje mistrzowską taktykę szatana. Dzielić, podziały. Chrystus mówi, bądźcie jedno, szatan dzielić i podziały. Protestantyzm jest klasycznym przykładem działalności szatana pośród yy, chrześcijan.
Dzielić pięćdziesiąt tysięcy kościołów w, nie, w pięćset lat. Kościół katolicki ma jedną tradycję, jedną, jedną wiarę przez dwa tysiące lat. To, że były ataki, to i, i są, i będą, to jest jedno, ale jest atak na co? Naprawdę. W protestantyzmie jest atak na co? Wy nie macie prawdy, wy tworzycie prawdę. Panie Rafale, ja w innych filmikach mówiłem istotę. Kościół otrzymuje prawdę od Boga. Chrystus to zaznacza. Ojciec objawił to Piotrowi, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Boga żywego. Trzeba... Kościół przyjmuje prawdę objawioną. Efezjan trzeci rozdział. Przez Kościół objawia, czyli objawia co? Bóg objawia przez Kościół swoją prawdę. Co robi protestantyzm? Protestantyzm, wy odrzucacie prawdę obiektywną. I co robicie? Wymyślacie swoją prawdę. Wy nie wierzycie w to, co Bóg objawia. Wy wierzycie w to, co wy sami wykoncypujecie z Pisma Świętego i tak powstają zbory. I później mówicie, moja protestancka teologia. A tak naprawdę idziecie za wymysłami ludzkimi. I szatan, zobaczcie, jak pięknie gra. Podzielił was, dzieli was, mnożycie się jak grzyby po deszczu, zwalczacie się, sam pan się prze, sam pan tutaj przejechał się po Chojeckim, przejechał się po Jankowskim, a oni, jak znam ich teorię i trochę tego, co pan, to by się przejechali po panu. I gdzie jest prawda? I do tego nie dość, że zakłamuje szatan Pismo Święte wam, tworząc pozory prawdy, to jeszcze zafałszowuje historię. Bo przecież nie odpowiedział mi pan, ani nikt inny na, na początki historii Kościoła katolickiego według protestantów, że jest trzysta trzynasty rok, a mamy inne źródła historyczne, które twierdzą, że Kościół katolicki istniał i istniał od Chrystusa. Więc nie tylko szatan jest zdolny zaślepić, wzbudzić wątpliwość i doprowadzić człowieka do zaślepienia naprawdę Ewangelii, ale też wykrzywić, wypaczyć ewidentnie prawdy historyczne, fakty, które można, proszę pana, w dziesięć minut sprawdzić w telefonie. Proszę sobie wpisać historia papiestwa i cofnie się panu, czy interneto, internetowa encyklopedia Interii, czy Wikipedia, czy Wikoprotesta, chyba wy macie takie Wikoprotesty, które wam mówią protestanckie historie, ale każde byle jakie źródło cofnie was do czasów świętego Piotra. Więc dlaczego tak na siłę, na zasadzie zrób, zrobić kupę nie dać się, żeby nie powiedzieć wulgarnie, tak na siłę zakłamujecie fakty. To jest tak, jakbyście powiedzieli, nie, bitwa pod Grunwaldem nie była w tysiąc czterysta dziesiątym, tylko w tysiąc sześćset trzydziestym drugim, bo Można dyskutować o przebiegu bitwy, o konsekwencjach bitwy, czy wszystko było y, tako siako, tak jak w Powstaniu Warszawskim. Jedni mówią, że to był potężny, dobry, dobrze zrobili, że wybuchło powstanie, inni mówią, że to było samobój, że niepotrzebnie tyle krwi. Jedni i drudzy się ścierają, ale żaden, ani jedna, ani druga strona nie negują, że powstanie wybuchło pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Tu jest zgoda, przebieg i tragizm Warsza- tu, tu do pewnych elementów jest zgoda. Różnią się co do powodu wybuchu, czy powinno, czy nie. Wy, nie, powstanie warszawskie wybuchło w czterdziestym siódmym. Nawet po wojnie, nieważne, że po wojnie, w czterdziestym siódmym, bo tak wam powiedział Duch Święty. Nieważne, że Kościół istnieje od czasów Chrystusa. Duch Święty was oświecił. trzysta trzynasty rok. Tak. Ludzie, zastanówcie się nad tym, w czym wy tkwicie. A szatan, jeżeli otworzycie serca, księża są zwiedzeni, jak ksiądz Jurek i wielu innych, którzy Luter, czy tam ten eks-ksiądz chyba jezuita, Fabian, tak, na których się tutaj wielu powołuje filmiki i przesyła te tasiemce czterogodzinne. Ja nawet tego nie słucham, bo ja wiem, co tam jest. Kochani, każdy może wpaść. Jeżeli tylko otworzy Chrystus, mówi, strzeżcie się, abyście nie ulegli zwiedzeniu. Jeśli podejmiemy dyskusję z szatanem, jesteśmy przegrani. Jeżeli tak jak Chrystus Słowem Bożym będziemy Mu odpowiadać, tak jak Chrystus go pokonał na pustyni, tak my go pokonamy. Więc jeżeli przyjdzie szatan i ci powie, ej, ty wafelek, to jest Jezus, ciało moje jest prawdziwym pokarmem, zjeżdżaj. O, musisz latać do kratek konfesjonału i klepać jakiemuś pedofilowi księże, yy, grzechy, którym grzechy odpuścicie są odpuszczone. Wąt. I kto mi wytłumaczy porządnie, którym odpuścicie grzechy są odpuszczone, którym zatrzymacie są zatrzymane? Nikt. Była tutaj jedna artystka, która mi powiedziała, że to trzeba głosić Ewangelię. I jak ktoś ją przyjmie, to mu powiedzieć, no, odpuściłeś sobie grze- odpuszczenie masz grzechów, o ty nie przyjąłeś Ewangelii, to nie masz odpuszczonych grzechów. Tylko odpuszczenie grzechów, a głosić Ewangelię odpuszczenia grzechów, znaczy odpuszczać, a głosić, to są dwa różne słowa. Dlaczego zamieniacie? Ale dobra, nie chcę wchodzić w temat spowiedzi, po prostu mówię. Szatan ewidentnie zaślepia człowieka i przepięknie go oślepi, jak tylko złoży mu, otworzy mu bramę. Panie Rafale, będąc szczery, pan będąc katolikiem, chodząc do kościoła nawet codziennie, w pewnym momencie otworzył pan bramy szatanowi, poddając pod wątpliwość, szatańską wątpliwość. To nie była wątpliwość od Ducha Świętego.
Czy faktycznie Eucharystia jest prawdą, czy faktycznie Kościół katolicki głosi prawdę. Proszę pana, pan był katolikiem z ławki, pan odpadł. Księża, którzy są za ołtarzem, odpadają. Więc jeżeli szatan potrafi sobie poradzić z księdzem, yy, prawda, to tym bardziej z wiernym z ławki. Więc nawet jeżeli jest gorliwy, jeśli z papieżem sobie poradzi, prawda? Jeśli się otworzy na dyskusję z szatanem. I to się stało w pana przypadku, panie Rafale. Pan się otworzył i poszedł za tym. I szatan panu nazwał rzeczy takimi, jakimi nie są, mimo to, że no szatan już wprowadził swoją interpretację Pisma Świętego, szatańską, która jest w protestantyzmie. Dlaczego szatańska? Bo każdy protestant mówi co innego. Tu już nawet, panie Rafale, nie mówię o teologii poszczególnych kościołów. Pro, może być kościół zielonoświątkowy i jestem święcie przekonany, bo trochę znam protestantyzm, że pastor zielonoświątkowy tu ze Stanów przejechałby się po panu, po pańskiej teologii, a pan by się przejechał po nim, po jego teologii, mimo to, że jesteście pastorami Kościoła Zielonoświątkowego. Dlaczego? Bo nie macie jednej prawdy objawionej, tylko bazujecie na kulcie rozumu, czyli bazujecie na tym, co wy rozumiecie i fałszywie szatan wam podpowiada, że to jest objawienie Ducha Świętego, a tak naprawdę to jest to, co pan sobie wymyślił. Prawda? Przyjdzie inny pastor, też powie, że on ma oświecenie Ducha Świętego i się przejedzie po panu. Wy wierzycie w kult rozumu, to co wy wymyślicie. A, a szatan was sprytnie oszukuje, że to jest objawienie ducha. Nie. To jest kult rozumu i gazem po oczach od szatana, że to jest Duch Święty. Dobra, to na tyle o zwodzeniu. Pozdrawiam wszystkich, życzę, no tu jest dwunasta, w Polsce siódma. No, czas zejść na ziemię, jutro do roboty, więc życzę wam, żebyście się wyspali i odpoczęli jeszcze przed weekendem. Ja mam jeszcze cały dzień przed sobą, bo tu jest dwunasta, więc ja jeszcze mogę sobie trochę ee, posiedzieć w fotelu. Na razie pozdrawiam i do usłyszenia.